Pani jest matką Andrzejka.
Mhm.
Tak.
I jak się pani denerwowała się pani mocno przed wyjazdem?
Tak, tak.
Coraz bardziej.
A ja coraz mniej. <laughs>
<laughs> Ale pracy było dużo.
No ja nie.
Oj, bardzo, bardzo dużo.
Z, bardzo dużo. A najwięcej z czym? Papierkowe sprawy.
Z papierkowe sprawy, wizy, bilety, yy, wszystkie dokumenty, to naj, najwięcej tych spraw było.
Wizy, paszport, bilety. Aha, ale już to macie załatwione wszystko.
Już mamy załatwione, jeszcze, jeszcze tam dro, drobiazgi dopinamy.
Aha, aha. Czyli jeszcze są drobiazgi.
Jeszcze są drobiazgi.
A wy, y, wylot z Warszawy
Z Warszawy wylot bezpośredni do Nowego Jorku w stronę bez przesiadek dziesięć godzin, ale z powrotem dziewięć i
do Nowego Jorku. O, to dobrze. No proszę.
Siedem i pół.
pół czy osiem, dziewięć i pół.
Ale też, też bez przesiadek.
Bez przesiadek.
Do Warszawy i potem z Warszawy tutaj
Tak, bezpośredni.
Tu jest
bezpośrednio.
Tak.
napisane. Właśnie stąd, dlatego jestem byłam mądra.
Dobrze, dobrze. No, a Andrzejek się denerwuje, czy nie?
Myślę, że na razie po nim nie widać, żeby on się denerwował.
Nie widać. Andrzej zawsze zachowuje stoicki
Tak.
Aha.
spokój.
Tak, Andrzej tak.
Ja się stresowałam bardziej wcześniej, kiedy było dużo, dużo załatwiania, jeszcze sprawy z prezentacją i z poprawianiem tej prezentacji i, i ciągle jakieś zmiany były, a to tło trzeba było zmienić, a to coś tam jeszcze.
No, no. Aha.
Ale teraz jak już to prawie wszystko na dziewięćdziesiąt procent jest załatwione, to już
No.
Ale tam musieliście jechać do ambasady?
właściwie o... Nie,
Nie.
Nie, nie.
nie, nie, wszystko zdalnie.
Zdalnie.
Wszystko zdalnie załatwiliśmy.
Aha, aha. No to dobrze, chociaż to.
No tam,
Zdalnie i korespondencyjnie, przez pocztę, mailowo, telefonicznie.
Mhm.
tu jest napisane, tam będziecie lecieć dziewięć godzin i czterdzieści
Także
Aha.
pięć minut, a z powrotem osiem godzin i trzydzieści minut.
No to nie tak źle.
no, to nie tak źle.
O
To słuchaj, to...
Taka dłuższa podróż
matko.
To, to do Krakowa, do Krakowa dłużej.
pociągiem. No, no właśnie chciałam powiedzieć, że można to potraktować jako dłuższą podróż pociągiem.
<laughs> Tak. No, to przygoda niesamowita.
Na pewno, na pewno. Teraz jak opadną ten, ten stres y, związany z przygotowaniami, to dopiero chyba będziemy się mogli bardziej cieszyć tym wyjazdem.
Na pewno. Ale jaka to promocja dla ośrodka?
A właśnie, i
A dla miasta
O!
dla, i dla ośrodka, i dla miasta, i, i, i dla Polski.
jaka? I dla miasta, no. I dla Polski.
I dla Polski, bo przecież my będziemy reprezentantami Polski.
No.
Oczywiście.
No.
To jakieś finanse tutaj na pewno spłyną
O matko.
No, miejmy nadzieję.
przez to. No.
No.
<laughs> Także będziemy reprezentować Polskę i na konferencji, tej międzynarodowej konferencji
O nie.
Mm.
osób z zespołem Downa, która odbędzie się w Międzynarodowy Dzień Właśnie, y, y, jak to powiedzieć?
O. Mm.
dwudziestego pierwszego marca.
dwudziestego pierwszego marca to jest Międzynarodowy Dzień Zespołu Downa.
Dzień. No.
No.
Y, tego dnia się odbędzie konferencja, a y, następnego dnia będzie też konferencja trochę krótsza w siedzibie O N Z.
O, proszę.
I my tam mamy swoje wystąpienie w siedzibie, tam właśnie w siedzibie O N Z.
Też. Uuu. Ale co, po angielsku czy po polsku?
Andrzejek po polsku, ja po angielsku.
A, czyli z tłumaczeniem.
Z tłumaczeniem. Z tłumaczeniem. I jeszcze będę miała takie rozszerzenie na, na takie bardziej ogólne tematy do, dotyczące zdrowia.
Aha.
Zdrowia, opieki zdrowotnej właśnie osób niepełnosprawnych.
No to pięknie, pięknie. Piękna idea.
No, jak, jak pan
Piękna idea i
No.
Dawid do mnie zadzwonił w styczniu, akurat byliśmy na zabawie z Uniwersytetu Trzeciego Wieku, nie? Hałas, nie? No ja się zgodziłam, to radość, nie? Ale później mówię, Boże, czemu ja się zgodziłam?
no bo to zawsze jest stres, ale jak się pokona ten stres, to później jest radość,
<laughs> Nie?
Satysfakcja wtedy, tak.
No, tak.
satysfakcja i radość.
I wspomnienia, jakie będą.
I wspomnienia nieza-, nie, niezatarte na całe życie.
No, tak, tak. On
No.
Na całe życie.
tą Grecję, Warszawę to on.
To powiedz, Andrzej, jeszcze tak. Cieszysz się, że jedziesz?
Tak.
A nie boisz się? Po...
Niczego.
A samolotem tak wysoko?
Wcześniej latałem, a, a teraz moje marzenie do Stanów.
Latałeś. Do Stanów. O, widzisz, i się spełni.
Marzenia się spełniają, z tego co widać.
Marzenia się spełniają. Mhm. Super.